Ekipa, zaczynamy.
Słyszeliśmy, że chcesz nauczyć się czegoś o filmowaniu.
No i o montażu też.
Generalnie o tworzeniu filmów.
Zatem nie szukaj dalej.
Trafiłeś idealnie.
Cały ten filmmaking to dość złożona sprawa.
Preprodukcja,
Sprzęt,
Światło.
Obiektywy,
kolor,
Storytelling, emocje,
stabilizacja,
klienci.
Lokacje.
sound design,
Dlaczego tak?
Dlaczego nie tak?
montaż, przejścia.
After Effects.
No i eksport.
A wszystko to przyda Wam się niezależnie od tego, jakim rodzajem filmów się zajmujecie. Dokładnie tak, ekipa, lecimy dalej.
W tym kursie znajdziecie surową wiedzę, praktyczne informacje, protipy i triki od 5 profesjonalnych twórców,
Którzy od wielu lat żyją w 100% ze swojej pasji.
Po drodze współpracowali lokalnie i międzynarodowo z takimi markami jak
Red Bull, Polska Akcja Humanitarna, New Balance,
Przekrój, Bank PKO, Subaru,
Męskie Granie, Oppo, My Switzerland,
National Geographic, Lenovo, Olympus.
Samsung, Montblanc czy Mercedes.
Super, super, super. I teraz Karol, szczerze, za 3, 2, 1.
A teraz zupełnie szczerze.
Jeżeli jesteś całkiem początkujący lub początkująca, to jest to wspaniała inwestycja w siebie.
A jeżeli już trochę ogarniasz i chcesz więcej i lepiej,
to dzięki temu kursowi podniesiesz swoje umiejętności o kilka poziomów wyżej. Siema!
W taki sposób, taką wiedzą żadne z nas się wcześniej nigdy nie dzieliło.
Bo to jest mega istotne.
Niektórzy twierdzą, że to mit.
Musimy też pamiętać, że
Wszystko, co widzicie, jest dodane w stylu
Tworzy się sam praktycznie taki wspaniały łuk narracyjny, bo mamy
fajerwerki. Ekipa, prawie to mamy. Wjeżdżamy z grubym info.
Dołączając, nie tylko dostajesz dostęp do blisko 100 lekcji,
Jest więcej rzeczy.
Dostajesz zniżki u partnerów naszego kursu.
Dostęp do tajnej grupy dla społeczności naszego kursu,
gdzie rozmawiamy, pomagamy i łączymy.
Oraz dodatkowo do tego wszystkiego nowe lekcje na nowe tematy z każdą kolejną edycją. Stop! A konkursy?
Dla kursantów organizujemy również nasze wewnętrzne konkursy, w których do wygrania będzie sprzęt za grube hajsy.
Brzmi dobrze?
A na dodatek w tak niskiej cenie jak teraz ten kurs nie będzie dostępny już nigdy.
Moi drodzy, witamy w Projekt Film. Do zobaczenia.
Woo! Ekipa, udało się. Mamy to.
Czekaj, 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 czekaj. To wszystko było nieostre?
<laughs> Wiesz co? Nie wiem. Powiemy, że tak miało być.